Cześć, witam w kolejnym odcinku. Czy tym razem też dobijemy 400 łapek? Wierzę w Was i mam nadzieję, że dacie radę. One całą ściółkę miały popryskane probiotykiem. Do wody też dostały probiotyk, także widać, że dość sporo im pomogło. No i oczywiście Espumisan też miały do wody, także to też im pomaga. Ja węgla nie daję do pyska, bo one to dość chętnie jedzą, tak jak widać właśnie. Samiczka wsuwa normalnie. Można to jeszcze obtoczyć w ziarnach, ale jest ok. Tak też wsuwają. Właśnie sobie sprawdziłam tutaj też płeć. Z 5 królików 3 to samce, czyli znowu mamy przewagę samców. No i kurde, nie uśmiecha mi się to bardzo. <laughs> One mają właśnie siestę. Tutaj samiczka jest 2 tygodnie po zakocie. Dała pokryć się 2 razy. I jak widać, samica robi gniazdo. Także będziemy ją teraz obserwować. Ja ją chciałam dzisiaj wymacać, ale jak ona się już z gniazdem streszcza, także myślę, że ona jest zakocona, ponieważ po paru dniach zaraz zaczęła na mnie piszczeć, strasznie nie chciała być dotykana. Także ja już podejrzewałam, że ona będzie kotna i zaczęła przekopywać ściółkę. Także u niej to raczej jestem na 95% pewna, że jest kotna. Dzisiaj cały dzień pada, a ja Wam muszę teraz trochę ponagrywać, bo właściwie to jutro powinnam dodać film, więc muszę na szybko coś spleść. Ja sobie właśnie skarmiłam statko, jeszcze muszę iść i tak do domu po wodę, uzupełnić paśniki, bo nie wszystkie mają. No i dzisiaj jeszcze moim srajdom, strasznie odwodnione srajdy, ale jeszcze się trzymają. Obniżyłam poidełko, żeby miały niżej do picia, może będzie im trochę wygodniej, ale brzuszki zeszły, także bardzo się cieszę, że brzuchy są już teraz ładniutkie, mięciutkie, także fajnie, już widzę, że się pierwsze bobki pojawiają, także też okej. No i mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobał konkurs i czy jesteście zadowoleni z nagród. Ci, którzy wygrali, wszyscy się zgłosili, wszyscy już otrzymali paczki z futerkowego, także serdecznie gratuluję po raz kolejny. <laughs> I mam nadzieję, że uda nam się zrobić niedługo kolejny konkurs. Do tego może Na 5-6 tysięcy subskrypcji? <laughs> Ambitnie, tak wiem. No ale co tam. Raz się żyje. Tutaj Niuńka, ona ma w ogóle taką śmieszną okrywę. <laughs> Trochę srokaczowa i trochę z Termonda, ale powiem wam, że więcej z Termonda. Jest bardzo krótka okrywa i taka przerzedzona. <laughs> Śmieszna. Nawet taka fajna, mięciutka w dotyku. Tą samiczkę sobie sprzedam. Tą chciałam zostawić, ale chyba też ją sprzedam, ponieważ chciałabym niespokrewnione, bo ja tutaj właściwie to praktycznie wszystko zawsze mam spokrewnione. Także niestety tą samiczkę jednak sprzedam. Tak sobie pomyślałam i tak zrobię. A reszta na razie u mnie zostanie. Tutaj samczyki na sprzedaż. Tutaj samczyk, no też parę razy był prawie sprzedany, tylko nie ma kursu niestety nigdzie BlaBlaCarem. No niestety tak to wygląda. No na razie sobie u mnie zostanie. Będzie czekał na dobrą okazję. Miejsce jest, także mi się z nim nie śpieszy. Tutaj termondy myślę, że też mi się nie uda ich sprzedać. Był jeden pan, który był chętny, ale na razie się nie odzywa, także pewnie też nie zajdą i pójdą na mięsko. Ale jeden sobie na pewno u mnie zostanie. Już wiem, który. <laughs> Już mam wybrane. Także w sumie 4 króliki, no 5-6 na mięsko zostało. W maju na swoje urodziny jadę na Pomorze, także zabieram pewnie na trzy tuszki. No i pewnie się ogłoszę. Jeśli więcej nic nie zajdzie, no to też samczyki może pójdą. Albo się coś do Lubania zabierze. Jeszcze nie wiem, czy będę w Sielinko, czy będę w Lubaniu, czy w ogóle gdziekolwiek będę. O, zacznijmy od tego. No ale może nam się uda gdzieś wybyć, to się wtedy sprzeda króliczki. A, ten też przecież samczyk idzie na mięso i tutaj jeszcze dwa na mięso, także trochę tego jest jednak. <laughs> Narwałam sianka, właśnie je rozdaję tutaj króliczkom. I sobie chyba zrobię zdjęcie już tej samiczki i wstawię ją na sprzedaż razem z tą czarną. Tutaj jedną komar użarł w oko. I to chyba będzie ta, tylko z drugiej strony. I ma takie czerwone. O, troszeczkę. Trochę widać. Masakra <laughs> z komarami, już pogryzły króliki. Właśnie sobie na szybko posprzątałam, w sensie <laughs> zgrabiłam, bo było strasznie dużo tego. A dzisiaj wieczorem, no tak, zwalnęłam to tam. <laughs> A dzisiaj wieczorem przyjeżdżają państwo wybrać sobie samczyka. Zobaczymy, którego wybiorą. I muszę wypisać rodowód. A nie wiem, czy wezmą tego, czy któregoś z tych młodszych. Także muszę wypisać w sumie dwa rodowody. Ten to jest w ogóle super samczyk. On mi się tak podoba. Fajna łapka, fajna główka mu się robi. Fajny, bardzo fajny samczyk. Sprzedał mi się samczyk, mam już klatkę wolną. Poszedł ten samczyk. On powiedział, że fajny, ładnie wyrośnięty. Ten mu się bardzo podoba, także samczyk, ostatni syn Kubusia, <laughs> właśnie się sprzedał. Kolejne straty się tutaj przyniosły, a ja tak myślałam, że tak właśnie będzie, że ona padnie. Ta właśnie co gorzej wyglądała, niestety padła. Z tą też na pewno nie będzie nic lepiej, więc chyba jej ukrócę.
Nie wiem. Zobaczę. Muszę teraz w sumie rozciąć brzuch i zobaczyć, czy tam się nie działo coś gorszego. Tego wam nie będę pokazywać, <laughs> tylko wam powiem, czy było ok, czy nie. Zakopałam je tutaj, jeszcze obłożyłam cegłami, bo Sonia by na pewno wygrzebała. Tutaj sobie oddzieliłam dwa samczyki, które nie nadają się do dalszego chowu, także one sobie później pójdą na tuszki. Tutaj samiczek już nie ma. Jednej skróciłam, druga sama padła, tak jak widzieliście. Także zaraz wam opowiem, co tutaj się z nimi dzieje, podejrzeniami mojej koleżanki. A tu zostały trzy samczory. Zrobiłam sobie kolejną mieszankę. Tym razem daję dużo owsa, więcej granulatu i mniej jęczmienia. Więc tak to wygląda. I głównie to przez te samiczki, które mi... Znaczy jedna padła. W sumie to ten mały, co padł jako pierwszy, ten czarny samczyk to z OSC, to też myślę, że może być też przez to żywienie właśnie. Tam mi się zwolniła klatka i tutaj również zwolniła mi się klatka, także trzy króliki już poszły i będę miała miejsce. Teraz sobie posprzątam i może porozdzielam jakieś samczyki albo coś. <laughs> Samiczkę raczej wezmę na dół, żeby mi było wygodniej ją złapać. Ona jest wystawiona na sprzedaż. Posprzątałam parę klatek. Jeszcze muszę tylko zmieść z tych drzwiczek, a resztę dokończę jutro. Tutaj samiczka ma posprzątane, tutaj mamusia <laughs> z maluchami też. Teraz ja muszę wystawić na sprzedaż i w sumie mogę to już zrobić, bo one są dość ładnie odkarmione. Tutaj trafiły termondy. Tutaj mają większe drzwiczki, będą miały wyżej poidło i będą mogły mieć większe, bo tak to im nie starczało wody. Tutaj na miejsce tych samczyków trafiła samiczka pełnobarwna. Tutaj też czysto. Tym może jutro wysprzątam. Oj, słodziaki. Tutaj już posprzątałam. Tutaj już puste klatki są, także fajnie, cieszę się, że na górze nic nie mam. Tutaj na samiczkę nie będzie mi nic spadać. Ja trochę mam szpary między deskami. Muszę to jakoś ogarnąć. Wszystkie króliczki dostały po gałązkach i sobie szamkają. Tutaj muszę posprzątać. A tu z tą dziurą też bym wypadało coś zrobić. <laughs> Tutaj załatwiłam transport. Jedna samiczka pojedzie do nowego domku. Także mam nadzieję, że się uda wszystko i że pan się nie wycofa. Teraz sobie przygotuję kartonik i zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, na razie mam tak, żeby po prostu się nie zsikała za bardzo. <laughs> I tutaj jeszcze obkleję później boki z drugiej strony, a teraz robię dziurki. Biedroneczka, tutaj słomka i sianko z tyłu.
Także tak to się prezentuje, że trochę dziurek dorobię. Kartonik w sumie przygotowany. Teraz poczeka sobie <laughs> do piątku. Tutaj samica jest tak niecierpliwa, <laughs> że aż przekopuje dzieci, żeby się tylko dostać do jedzenia. <laughs> Masakra. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie załapeczkować, zasubskrybować z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowych ciekawych filmów. Mam nadzieję, że są ciekawe. Tutaj Bella też chyba ma nadzieję, ale ona się zmęczyła. <laughs> Dobrze. Snajper pozdrawia. Oczywiście snajper to jest Baksiu, ale już <laughs> jedna osoba do mnie pisała, czy snajper jest na sprzedaż. <laughs> Nie, snajper nie jest na sprzedaż. Zobaczę, jak będzie dawał młode, ewentualnie na pniewach, ale wszystko się okaże. Trzymajcie się, hej!